Cześć i czołem, witam Cię na kanale doktor Fit. Problemy ze snem. Popularna dolegliwość w dwudziestym pierwszym wieku. Sam przez nią jakiś czas temu przechodziłem, testowałem masę różnych suplementów i dzisiaj przygotowałem dla Ciebie, moim zdaniem, najlepsze suplementy, które mogą pomóc Ci w regeneracji, <clears throat> najlepsze suplementy, które pomogą Ci w regeneracji nocnej. Co prawda, najpierw musimy zadbać o rytm dobowy, czyli mniej więcej kłaść się o tych samych porach, e, przewietrzyć pokój przed pójściem do spania, ograniczyć światło, ograniczyć telefon i no jeżeli takie podstawy nie pomogą, dopiero wtedy sięgnąć po suplementację. E, przedstawione suplementy to nie będzie jakaś topka, będą, co, będą to co prawda monoprodukty, ale to będą monoprodukty, które moim zdaniem najlepiej działają w połączeniu. Jest to stack, który jest przetestowany przeze mnie. To co? Zaczynamy. Zacznijmy od melatoniny. Myślę, że raczej nikogo nie dziwi ten suplement na mojej liście. Jest to naturalny hormon występujący w ludzkim organizmie, który zaczyna się wydzielać między dwudziestą drugą a dwudziestą trzecią, a największy szczyt ma między godziną drugą a czwartą w nocy. Pomaga nam on skrócić czas do zaśnięcia, lecz niestety przez raczej zbyt duże ilości światła, jak na przykład z telefonu, z telewizoru, z telewizoru, wizora oraz nieregularny tryb chodzenia do łóżka, no i jego naturalne wytwarzanie zostaje zaburzone. Wtedy możemy sięgnąć po suplement. Ja od siebie polecę raczej te minimalne dawki rzędu pół miligrama do grama, więcej wcale nie oznacza lepiej. Kolejnym moim ulubionym suplementem, jeżeli chodzi o regenerację nocną, pomoc w zasypianiu, jest ashwagandha. Bardzo popularny, chyba najpopularniejszy adaptogen. A czym właściwie jest adaptogen? Jest to naturalna roślina, roślina występująca w naturze, która ma za zadanie przystosować nas do sytuacji stresujących, czy to fizycznych, czy psychicznych. Ashwagandha jest znana między innymi ze swoich właściwości uspokajających, tonizujących, rozluźniających oraz redukujących kortyzol, czyli ten hormon, który wydziela się w trakcie sytuacji stresowych. Między innymi dzięki tym właściwościom, moim zdaniem jest to bardzo produkt na sen, do, dobry produkt na sen, który nas po prostu rozluźni, troszeczkę uspokoi. Ja polecam przyjmować go regularnie. Jeżeli chodzi o dawki, to od grama do dwóch gramów dobrej jakości ekstraktu z korzenia standaryzowanego na minimum pięć procent witanolidów. Coś, co ja, z czego ja korzystam i co mogę polecić, to zamiennie, w zależności od dostępności, to ashwagandha z Alines. Mamy tutaj sto kapsułek po pięćset dziewięćdziesiąt miligramów ekstraktu standaryzowanego na dziewięć procent witanolidów. Ewentualnie ashwagandha z GenLaba, w której mamy siedemset miligramów ekstraktu z korzenia. Tam w Alinesie również jest ekstrakt z korzenia standaryzowanego na pięć procent witanolidów.
Ups, jedziemy dalej. Kolejna na mojej liście jest glicyna, czyli aminokwas, który zyskał raczej złą sławę w świecie suplementów przez wykorzystywanie go w aminospikingu odżywek białkowych. Natomiast posiada szereg ciekawych właściwości wspomagających regenerację nocną. A mianowicie, przede wszystkim skraca czas potrzebny do zaśnięcia, szybciej wejdziemy w fazę R E M oraz jakość tego snu jest na lepszym poziomie, przez co lepiej się, przez co jak wstajemy, jesteśmy bardziej wypoczęci, rzeźcy. Czemu tak się dzieje? Glicyna zwiększa przepływ krwi w kończynach, dzięki czemu lekko obniża, delikatnie obniża nam temperaturę ciała. Pamiętacie, jak mówiłem o tym, żeby przed snem wywietrzyć pokój? Podobny efekt. Po drugie, glicyna zwiększa poziom serotoniny, czyli hormonu szczęścia, który jest potrzebny do produkcji naturalnej melatoniny, a jak wiemy, ta polepsza zasypianie. Według najnowszych doniesień naukowych dawki rzędu od trzech do pięciu gramów powinny zrobić robotę. Ja od siebie polecam jednak te większe dawki, pięć, a nawet sześć gramów. Jeżeli chodzi o producenta, którego mogę polecić, nie ma to większego znaczenia. Kupu, kupcie po prostu czysty surowiec, bezsmakowy, w wersji sproszkowanej. Ja korzystam z Ostrowitu i jestem zadowolony. To były moje trzy najlepsze podstawowe suplementy na sen, które polecam łączyć, bo najlepsze efekty otrzymamy w połączeniu. Ale to nie koniec. Mam dodatkowo dwa suplementy. Jednym z nich jest L-teanina, czyli jest to aminokwas niebiałkowy, naturalnie występujący w zielonej herbacie, który ma zadanie nas rozluźnić, uspokoić, zrelaksować. Popularny, zyskał popularność na tym, iż występuje często przy treningówkach z dużą ilością kofeiny, bo ma po prostu zadanie zniwelować jej skutki uboczne. Stosowany przed snem w rzędach około dwustu miligramów może po prostu nas troszeczkę rozluźnić, uspokoić, dzięki czemu ten zaśnięcie będzie łatwiejsze. Ostatnim produktem na mojej liście będzie produkt raczej z serii Hardcore, czyli sięgamy po niego wtedy, kiedy mamy naprawdę, ale to naprawdę bardzo duże problemy z zaśnięciem i czegokolwiek nie spróbujemy, to przysłowiowo nic to nie daje. E, to jest pikamilon, czyli połączenie kwasu GABA oraz witaminy B trzy powstałe w Związku Radzieckim.
Ага, может, еще, блядь, без рук можно?
W odróżnieniu od zwykłego kwasu GABA skutecznie przekracza on barierę krew i mózg, czyli w dużym uproszczeniu jest dużo skuteczniejszy. Ma za zadanie przeciwlękowe, uspokajające, tonizujące i rozluźniające. Przy dawkach rzędu trzystu do czterystu miligramów spałem jak zabity. Nie stosujcie go za często. Raz na jakiś czas, ewentualnie przy jakimś ciągłym użytkowaniu zróbcie sobie od niego przerwę, bo jest to suplement, który może wpływać na nasz naturalny układ GABA-ergiczny i, i go zaburzyć, a tego nie chcemy.
Jeżeli cenisz sobie prostotę, szukasz produktów wszystko w jednym, od siebie z przetestowanych suplementów na sen mogę polecić Sleepwell od K F D. Ma on całkiem bogaty skład, e, przystępną cenę, no i odczułem, odczułem jego działanie. Niemniej jednak wciąż polecam monoprodukty, e, gdzie sami możemy dobrać dawkę i mamy większą kontrolę nad tym, co spożywamy. Co już? I na sam koniec na to, na co czekaliście najbardziej, czyli wyniki konkursu z okazji dziesięciu tysięcy subskrypcji. Zanim przejdę do wyników konkursu, kilka słów na temat metodologii. Nasz ośmioosobowy zespół otrzymał, czy każdy z ośmioosobowego zespołu otrzymał po trzy głosy do rozdania na jego zdaniem najbardziej, najlepsze trzy odpowiedzi i te, które uzyskały najwięcej punktów, znalazły się na podium. Zaczynamy od miejsca trzeciego, które, na którym jest użytkownik Jakub e, Chwiesiuk. Nazwa jego firmy to Anabolic Nutrition. Jeżeli mam być szczery, e, to ja nie głosowałem na tego użytkownika, natomiast domyślam się, czemu zajął on ostatnie miejsce na podium, gdyż takie punkty, które najbardziej rzucają się w oczy, to spalacz tłuszczu, Burner Your Money Hardcore, punkt ósmy, e, H M B seven Days fifteen Pounds Mass, w nawiasie produkt może nie działać, to taki, taka mała aluzja do e, reklamy suplementów, reklamy H M B sprzed początku lat dwutysięcznych przez jednego znanego kulturystę. No i takim punktem kulminacyjnym e, jest dopiska na samym końcu pod suplementami. Sklep posiada unikatowe strzykawki z resztkami sterydów po owcy, W K, Kolmanie, Arnoldzie, Dzikim Trenerze i innych znanych kulturystach, co też jest taką no, ciekawą, interesującą, śmieszną aluzją sugerującą, iż e, owca z W K nie jest naturalem. Na miejscu drugim użytkownik Salvador tysiąc z nazwą firmą, z nazwą firmy Illuminati. Moim zdaniem był to faworyt w tym całym konkursie. Dlaczego? Przede wszystkim widać, iż użytkownik wysilił szare komórki, stworzył ciekawe nazwy nawiązujące właśnie do, sugerujące, jak ten produkt może działać i faktycznie te nazwy pasują do siebie. Przykładowo Global Warming, podkręć temperaturę swojego ciała, pozbądź się wody podskórnej i tłuszczu. The Moon Hologram, włącz swój własny księżyc, zacznij, zaśnij głębokim snem. Plus do tego mamy jeszcze grę słów już w samej nazwie firmy Illuminati. Nati to e, określenie na naturalnego, na naturala po prostu, e, wykorzystywane w Stanach Zjednoczonych. Przedtreningówka Reptilian, nazwa odnosi się do reptilian, natomiast zawierająca w nazwie słowo reps, czyli z angielskiego powtórzenia. Także w ogólnym uproszczeniu tutaj na ekranie będzie reszta nazwy suplementów, możecie sobie sami przeczytać. Powtórzę się jeszcze raz, użytkownik faktycznie no, usiadł, pomyślał i wymyślił. Cały ten schemat jest naprawdę bardzo ciekawy. Nazwa tych suplementów plus gra słów, no naprawdę Myślę, że drugie miejsce to minimum. Miejsce pierwsze. Damian Roza z nazwą firmy S S S T, czyli suplementy spod samiuśkich Tater. Wygrana mnie nie dziwi, był to użytkownik, na którego również głosowałem. Tutaj mamy ciekawą grę słów, ciekawe nazwy tych suplementów. Widać, użytkownik faktycznie też usiadł i pomyślał, co by tu można takiego nietypowego, przyciągającego uwagę stworzyć. Przykładowo białko w hej, nawiązujące jednocześnie do białka z angielskiego oraz góralskiego powiedzenia hej. Suplement na sen, ciupaga, tak, po której zaśniemy, jakbyśmy dostali ciupagą w głowę. Jak widzimy, góralski klimat udzielił się naszemu zespołowi, przez co Damian wygrał nagrodę główną. Nie przedłużając, przejdźmy teraz do losowania nagród pocieszenia. Reszcie użytkowników, którzy brali udział w naszym konkursie, nadaliśmy numery od jeden do dziewiętnastu i wrzuciliśmy je do generatora, który wylosuje dwóch szczęśliwców. Liczba początkowa jeden, końcowa dziewiętnaście, ilość dwie osoby unikalne i losujemy. Numerek dziewiętnaście oraz trzynaście. trzynaście. Użytkownik Mateusz z nazwą firmy Papa Smurf oraz numerek dziewiętnaście. Użytkownik Megafis z nazwą firmy Wielkie Bydle. Serdecznie gratulacje, nagrody pocieszenia lecą do Was. Wielkie gratulacje dla wszystkich zwycięzców. Odezwiemy się do Was na skrzynkę mailową podaną w zgłoszeniu. Serdecznie dziękujemy dla wszystkich osób, które wzięły, wzięły udział w konkursie. Subskrybujcie nas, obserwujcie, lajkujcie, również media społecznościowe. To pomoże nam rozwijać nasz kanał, a i dzięki temu więcej konkursów pojawi się w przyszłości. To ode mnie na tyle na dzisiaj. Ja się z Wami żegnam i tak jak zwykle widzimy się w następnej recenzji. Cześć!